Siemanko, z tej strony Costa. Słuchajcie, po dosyć dłuższej przerwie wracam do tej świetnej gry, którą jest oczywiście Warface. Jak zawsze jest ze mną Zax.
Siema.
No i kurka, sobie od razu z grubej rury zaczniemy, czyli szalony. Zax, możesz mnie zaprosić. Dosyć dużo się zmieniło od tych kilku miesięcy, kurczę. Chyba 2 miesiące nie było odcinka, nie wiem. Ale przed chwilą graliśmy kooperację i no, kurka, duże fajne zmiany są.
Kurde, nie, sorry, kneflem mi się pomyliło. Jeszcze raz.
Wyszukiwanie gry. No jak widzicie, zamiast tego nudnego lobby mamy kurka pokój treningowy. I znaleziono pokój. Potrzeba jeszcze dwóch graczy.
O Boże.
Dobra.
No, nie, dobra, wychodzimy.
Czemu?
Będziemy czekać, szkoda czasu.
Jezus.
2,000 years later.
Co tu się... O, strzelają!
Kurde.
O kuźwa.
Dobra, ja mam strzelbę ze skrzyneczki.
A, no. Ja też no i co?
Rozwalę.
Gdzieś mam.
Gdzie? <laughs> Gdzieś. A gdzie?
Jak się zrespili chamsko, nie. To jest śmieszne. Skąd?
No ten, zabij tego. Tego ci świeci laserem po oczach.
She's dead. Już nam nie zaszkodzi.
O, dostałem.
Kto to był?
Kurna. Leżę, leżę, pomocy, pomocy.
Zaraz padnę.
No czekaj, się mogę uleczyć.
Nice smoke, naprawdę.
No właśnie tak. O, ciężki strzelec, uwaga. Zniszcz tych saperów.
Kurka, jeden mi uciekł.
Z tych, co, no tych, co mają RPG.
Wiem, Kaśton. Więc wiem, co to przecież za ci. Za postacie, nie? To wiem, ale... Mówię, że jeden mi uciekł.
O, strzelił jeden.
Tam jest, mu zaraz granata rzucę. A, ktoś go zanożował.
No, dawaj.
Nie mam przestrzału.
Dobra, ładuję. Kuźwa, mój mi strzelił heada, co za dekiel. Co za dekiel, ja pierdolę.
No to pogramy troszkę.
Oj, to niedobrze. Nie, nie Aha, ja byłem medykiem, a ja ożywi mnie ktoś. Ja.
Noż. Obróć się, gościu.
Ja bym... Dobra, dawaj.
No, trafiłem go trochę.
Kurwa, ja już muszę się nie żyć. I teraz uważajcie, bo jak dostaniesz, to ja się nie uleczę, nie?
Laser. Gdzie? No, przeżył.
A bo oni są mocni, nie mają takich pancerzy.
Fuck, padnę.
No co za debil mi strzelił heada, no.
What the fuck?
Dobra, naprzód, naprzód. Ty monetę użyłeś?
No. Kurwa, myszko.
Dobra, uważaj, z tyłu, tył, tył, tył.
Widzę, widzę.
Góra, góra, góra.
Czemu helikopter nie startuje?
No bo czeka, bo jeszcze 10 sekund i odleci.
No właśnie. Bez niego powinien odlecieć. I on powinien bana dostać. A po co? Ja chcę tu zostać. Po co? Jest animacja, jak się wznosimy. Wcześniej tego nie było. Dobra. Otwierajcie to.
I don't know what you heard about me, but a bitch can't get a dollar out of me. No.
Oj, Costa, Costa. Nieźle ci idzie. Granatniki? Skąd mam wziąć granatnika?
Mamy zniszczyć tych, co mają te granaty. Znaczy zniszczyć, tak?
Aha. Dobra to. No. Co mi powoli... Ej, mam się aktywować, nie?
Aha.
Wiesz o tym? Nie, serio, my mamy znowu czekać na ten czołg. Aż... Kurna. To jest misja typu eskortujcie czołg.
Tak.
No, ja pierniczę. Bo sam by sobie nie poradził.
No, wejdź tu. Z drogi.
No, walnij sobie.
A nie, to jest misja typu czekajcie na czołg, aż was dogoni. To była ta misja, pomyliłem się misję, sorry. Nie chciałem was w błąd wprowadzić. No, za słupkiem mi... <laughs> Dobra. Punkt kontrolny. Cieszę się. O! Dotrafiłem.
Ja też trafiłem, chyba.
Nice. No i co? Aha, czekamy na czołg, dobra.
Patrz, patrz, patrz na moją strzelbę. Patrz, patrz na moją strzelbę, patrz, dropa mi z tego, ze skrzynki.
No co? No czekaj, no się nie rusza jak ten. Ma taką samą.
Tak.
Richmonda jakiegoś, nie?
A to nie jest, to jest para.
Ale no, podobnie wyglądają bardzo.
No, ale patrz to, słuchaj, słuchaj, patrz to.
Taki uchwyt masz fajny. Ja pierniczę.
No.
Zarąbisty jest ten uchwyt.
No i sobie tak parę mam taką szybkostrzelność, że...
No strzel. No. Tak jak mój karabin prawie. No czołgu dajesz. Jak on to strzeli, to będzie naprawdę cienko. Mógł w to wjechać, nie? Żeby nie było. No, musi strzelać.
Ale fajna, przyznaj, że fajna animacja.
A ma amunicji nieskończoność. <laughs> Fajne. W Minecrafcie to lepiej wygląda.
W Minecrafcie.
Jak zabijasz Big Golema, serio.
Kurna, padł.
Zaatakowali nas, o nie!
Ja muszę lecieć przez połowę mapy, żeby go leczyć.
Tam są snajperzy.
Ja nie wiem.
Teraz kokaina, co?
No osłonę czołg, bo tutaj są ci saperzy.
Jak defend. No przecież zabiję wszystkich.
Dobra, to ja sobie siedzę na czołg.
Wszystkich zabiłem. Nie, no dobra.
Serio?
Gdzie jest medyk?
No lecę.
O nie! <laughs> 5, 4... Używać monety czy ten?
A tu jest punkt kontrolny.
No okej, dobra. <laughs> Na końcu byłeś, nie? I teraz czekamy na czołg, aż podjedzie. Bo on stoi w miejscu oczywiście. O! Nice.
Żyjesz?
Czołg mi blokuje, ja pierniczę, suńcie się.
Siema.
Hello, hello. 3, 2, 0. Dobra. Zakt.
Sorry.
Nie rób tak.
No.
Dało ci punkty za uzdrowienie mnie?
No.
Bez sensu. Zabijasz kogoś po to, żeby sobie punkty nabić.
Kurde, a że cię...
Hello, wróciłem. Pamiętacie mnie? Zak, szybko! Plecy, Zaks!
Czekaj, zabiję.
Chyba mnie nie pamiętają.
Wstawaj! Żyj! Strzelaj! Do wroga!
Nikogo tu nie ma już.
Nie wcale.
Się zrespili dopiero.
Ciesz się, anioł stróża.
No i skąd? Wow.
O. A tak.
No coś, no i co teraz? Wow! Aha, dobra, cheaterzy.
Ale ładnie mu piekło.
Też tak chcę. Oszuści.
O.
Jak czekają.
A może ich zastrzelę, o.
Pieprzeni. Ha, i tak z dwóch zabiłem. <laughs> Nie uzdrawiaj go.
No,
Bo... O. Co teraz się dzieje? No ruszaj tym leopardem, czy co to jest? Kurka. Ale teraz on się wycofa, żeby zrobić miejsce śmigłowcowi. Nie? Uważaj!
O, sorry, zapomniałem, że to...
Co ty byłeś?
Tak.
Jeju. No, śmigło. Leci. Jest. Potem te światła dzienne. Ej, my... Dobra, nie gramy już. To ostatni materiał na dziś to będzie, słuchajcie. Zaks coś nie chce, żeby nagrywał, jak widzicie.
Raz go potem walnął, nie, dwa razy.
Z łopatki do piaskownicy mnie bije. Chyba kurka zapomniał ją zostawić w przedszkolu.
Dobra, zbiję kogo innego.
To by ją zatrzymał. Ja mam coś bardziej dla dorosłych, wiesz, Zaks?
Lepsze jest to, że... O, sorry.
Pokazać? A, nie zdążyłem ci pokazać. No, kto pierwszy? No, jestem tam drugi. Bardzo fajnie, no, to jestem ja. CostaStudio.
Ja nie widzę.
No, bo ma kamuflaż, kurczę, to nie widzisz. Celność ostrzału 50%, punkty wsparcia 90%.
Aha.
No i kurczę, tak to się prezentuje. Zarobki nawet fajne, tysiak za taką misyjkę to myślę, że spoko wynik. Albo to premia za pierwszą, no. Plus 400. Dobra, a więc to było na tyle w tym materiale. Pamiętajcie o ocenie filmu, jak i o pozostawieniu komentarza. Dzięki za obejrzenie, no i cześć.
Na razie.